Nie. Ale jeszcze nie koniec tego spotkania. Czy trafi Prali? Będą rzuty i będzie faul? Nie.
Piłkę ma Pral. Nie było faulu, jest jeszcze szansa.
Na remis. Tak jest!
Tak!
Równo z Syredą na remis.
Ho, ho, ho!
Wow! Ależ błąd Stali.
Ha, ha.
Nie zastawili dwa razy piłki.
Tak, no pod koszem tutaj zabrakło teraz y, mocy, koncentracji. Kto tam był pod koszem? Y, Sobin? Taktykę.
I znowu to samo. Widać, jak tam kulka się upycha, walczy z Niziołem. A teraz Wyka na czystej pozycji zrezygnował z rzutów. Może też sobie... Przy... Ach, Wyka!
O, ho, ho.
Niesamowicie.
No, czekałem, czekałem na to, co zrobi Darek, bo y, już raz mógł rzucać, dwa razy już mógł rzucać za trzy punkty, ale podawał do swoich kolegów.
Przypomniał sobie o swojej skuteczności może.
I o swoim wyskoku też, i swoich możliwościach.
No i Ponitka na nic nie czeka.
O!
Do nadleciał Cecil Williams. Ależ wsad.
Tak, to jest świetny atleta, który dostaje szansę. On zresztą balansuje się bardzo dobrze z Reynoldsem, graczem o innym profilu. Świetnie się uzupełniają.
Śnieg podobnie zaczyna tę akcję jak poprzednia, ale inne rozwiązanie wybrał. Teraz świetny blok Varnado, który zatrzymał Blacksheara, ale Gołębiowskiego świetny zwód teraz i przyspieszenie, ale niecelna ta próba. I w szybkim ataku G T K Gołębiowski, ależ blok teraz Omari Gudul.
Teraz dobre podanie Kolendy do Olejniczaka.
Opa! Tak. No właśnie.
Bogucki. Dobre podanie Almeida! Efektownie kończy, sporo obręczy. Ale dobrze rozprowadza te piłki Bogucki.
Tak, teraz dobra akcja, przodem do kosza, nie do, ale niedobre podanie. A więc kolejna szansa na łatwe punkty. Tak jest! I tutaj nie przestraszył się wracającego do defensywy zawodnika. Załadował piłkę z góry.
Teraz Chyliński. No i teraz Sokołowski.
Krasuski gubi piłkę.
Jeszcze do Karolaka, ten zablokowany.
O!
I fauluje Sokołowski.
Szybka analiza akcji. O, o, o sekundę wcześniej podanie do Karolaka, o jeden kozioł wcześniej i ewentualnie tutaj Tak, i również orientacja Hejniego, bo y, y, widzieliśmy, że wyskoczył już w górę, wiedział, że jeśli by tego nie zrobił, to... O! Ho, ho, ho!
A Borowski ciągle będzie w top dziesięć ze kolejnymi akcjami.
No, spodobało się, tak.
Znowu poszedł świetnie w górę.
Spodobało się Kacprowi tutaj, ta y, przed chwilą.